Panie Jacku, podpisze pan petycję do władz miasta
W sprawie?
pomnika. Chcemy upamiętnić najwybitniejszy umysł naszych czasów, perłę polskiej polityki,
Chcecie mu stawiać pomnik jeszcze za życia?
bo jest tego wart.
I pani myśli, że ja podpiszę?
Mówiłem, podsuń, że niby autograf dla sąsiadki.
Ale ja wolę przekonać.
Betonu nie przekonasz.
Cicho, braciszku, ja znam pana Jacka, jest niezależny w swoich sądach.
Ten sługus Tuska zaprzedany agent brukselskich biurokratów.
Jak mu podgadzę, to zmięknie.
Gdzie chcecie ten pomnik postawić?
Widzisz, już złapał haczyk. W Warszawie, na placu Piłsudskiego oczywiście.
Może lepiej przed siedzibą na Nowogrodzkiej.
Nie mówimy o pomniku dla prezesa.
Jak to może być ktoś wybitniejszy?
No niech pan sam osądzi. Jak stało się nieszczęście, to kto jako jedyny w lot ocenił sytuację, salonką z zasłoniętymi firankami wrócił do Pałacu Prezydenckiego i przeszukał papiery? Kto potem z wypadku potrafił zrobić zamach i to także do dziś wierzy w zamach kilka milionów ludzi? Przekonał ich, chociaż nie miał żadnych dowodów. Nic. Dalej. Sam jeden stanął przeciwko całemu wojsku polskiemu i wygrał. Generalicję wymienił, wywiad zlikwidował, a przedtem ujawnił, zakupy dla armii poskreślał.
Ja już, ja się domyślam, o kogo chodzi.
Ale wciąż pan nie docenia. On, widząc rosnące zagrożenie z zachodu, nie zawahał się z pucołowatym chłopcem z apteki zaatakować NATO. Zajął przedstawicielstwo Sojuszu Północnoatlantyckiego w Warszawie. Przejął dokumenty, szyfry.
Tak, przyznam się, że byłem zdumiony, że nie wyrzucili nas z NATO.
Pamięta pan? Bo udało mu się przekonać Amerykanów, że szyfrów nie zrozumiał.
Może rzeczywiście nie zrozumiał.
Dał do tłumaczenia i dostał po polsku i po rosyjsku. Mogę tak do wieczora sypać przykładami, ale chyba nie muszę.
Nie musi pani, to wszystko znam.
I teraz Dochodzimy do sedna. Wszystko znane, wszystko do sprawdzenia, a on wciąż na wolności. Chodzi sobie, w Sejmie jest i na mównicy wśród autorytetów najważniejszych.
Prokuratura szykuje.
Sykuje, sykuje i przyszykować nie może. Zawracanie głowy to jest geniusz. Nie ma w historii kogoś, kto przez tyle lat działałby na taką skalę i tak skutecznie. Przekonałam pana?
Tak.
Podpisze pan?
Nie.
Mam pomysł, może pan podpisze autograf sąsiadce. Przepraszam.
Zamiast pomnika na placu, on powinien dostać coś trwalszego. Jak się z Gubałówki patrzy na Giewont, to tam bym, tak jak w Ameryce portrety czterech prezydentów, tak tu wielka głowa Antoniego.
No, to by pasowało do legendy. Śpiący rycerz.
Dość odległe skojarzenie, ale prawidłowe. Śpioch.